Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejna niedziela wakacyjna. Witam bardzo serdecznie wszystkie dzieci naszej parafii, naszej diecezji, wszystkich, którzy otwierają stronę priest.pl i śledzą z nami Boże Słowo. Moi drodzy, kolejna niedziela wakacyjna, więc na łonie przyrody jesteśmy w drodze na górę Szczebel, miejscowość Mszana Dolna. Warto zobaczyć, jakie to są góry. To jest zadanie dla dzieci na dzisiaj, aby otworzyły z rodzicami atlas i zobaczyły, do jakich gór należy właśnie to wejście na górę Szczebel. Dzisiejsza Ewangelia mówi o skarbie. Pan Jezus porównuje Królestwo Boże do skarbu, o który trzeba się zatroszczyć, który trzeba odnaleźć, który trzeba poszukać. I Królestwo Boże to nie tylko dla nas zadanie do wykonania przez życie, abyśmy tam się znaleźli, ale przede wszystkim trud codzienności. Tak jak wejście na górę, zobaczcie, wymaga trudu pewnego, tak samo nasze codzienne życie wymaga trudu wiary, codziennej modlitwy, wymaga codziennego poświęcenia się, wymaga też niedzielnej Eucharystii, a więc zabieganie o Królestwo Boże to trud, pewien duchowy też trud, który również ma być obecny w naszym życiu, również w tym najmniejszym życiu dzieci, młodzieży, osób dorosłych. A więc życzę Wam, moi drodzy, aby ta niedziela, kolejna niedziela wakacyjna była właśnie tym trudem, trudem szukania Pana Boga, odnajdywania Królestwa Bożego, odnajdywania tego, co w życiu jest najważniejsze. I tak jak po wejściu na górę możemy cieszyć się pięknymi widokami, tak również kiedy odnajdziemy wiarę, odnajdziemy Jezusa Chrystusa, możemy cieszyć się Jego obecnością w naszym życiu, błogosławieństwem, radością, obiecaniem Królestwa Bożego również każdemu z nas. A więc zawalczmy nie tylko dzisiaj, ale każdego dnia o Pana Boga, o Pana Jezusa w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych domach. Niech Pan Jezus Wam błogosławi na ten kolejny tydzień wakacyjny. Niech będzie z Wami obecny przede wszystkim przez dar modlitwy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.